I tu rozwiązanie zadania drugiego. No już rysunek to już widzieliście na nagraniu poprzednim, czyli przedmiot świecący jest między ogniskiem a soczewką, to jest ta strzałeczka AB, to jest przedmiot świecący. Obraz pozorny powstał tu w tym miejscu, to jest strzałeczka ta A', B'. Dane są odległość obrazu od tego pozornego od soczewki i ogniskowa, więc wybieramy właściwe równanie soczewki. Minus jest przed wyrażeniem z Y, czyli z odległością obrazu od soczewki, ponieważ mamy do czynienia z obrazem pozornym. Tak? Ognisko jest rzeczywiste, więc przed wyrażeniem z 1 przez f mamy znak plus i w tym równaniu mamy jedną niewiadomą, to jest x, więc przenosimy 1 przez y na stronę drugą, wspólny mianownik po prawej stronie, odwracamy te dwa ułamki, wstawiamy dane liczbowe i wychodzi nam 3 cm. No a powiększenie z tego prostego wzoru y przez x obliczamy, czyli wstawiamy dane, y to jest 4 cm, x obliczyliśmy, to są 3 cm, wychodzi nam 4 trzecie, no można by podać w formie dziesiętnej, ale tu akurat nie będzie dokładna wartość, więc zostawiamy w formie ułamka. I też będziecie musieli później narysować ten rysunek zgodnie z takimi proporcjami, jakie wartości przyjmują x, y i f. Ja właśnie też narysowałem dokładnie w takich proporcjach, w jakich są te wartości. Oczywiście nie jest to w tej samej skali, skala może być inna. Najczęściej będziecie musieli zmniejszyć pewnie o połowę, czy jak znaczy 1 centymetr, to u Was będzie pół centymetra, to wtedy się wszystko zmieści na kartce, nawet jak macie taki mniejszy zeszyt, tak? No to zadanie drugie, no dość proste. I następne zadanie na kolejnym nagraniu.